Cześć, witamy wszystkich bardzo cieplutko w naszej kuchni i dzisiaj zapraszamy na propozycję, która kilka dni temu pojawiła się na moim Instagramie i wiem, że wiele z Was zaciekawiło, jak przygotować tę sałatkę. To jest poniekąd inspiracja zaczerpnięta z marketu tutaj ogólnodostępnego i Gavin wypatrzył tą sałatkę na wystawie i poprosił mnie, czy mogłabym mu ją otworzyć i spróbowałam i nam wyszło i od tamtego czasu robimy ją sobie przynajmniej raz w tygodniu. Jest naprawdę banalna, nie ma do przygotowania, bardzo pożywna i sycąca, idealna na lunch do pracy, czy też na spotkanie ze znajomymi. Mam nadzieję, że przepis się Wam spodoba i że wykorzystacie go w swojej kuchni. Zaczynamy od składników. Na początek pokażę Wam, z czego zrobimy pesto. Ząbek czosnku, orzeszki pinii. Ja tutaj mam 50 gramów, mogło być idealnie więcej, bo będziemy też potrzebować troszeczkę później do samej sałatki. I będziemy musieli je podsmażyć delikatnie, sprażyć. I tutaj mamy jeszcze olej. Brakuje nam <laughs> też głównego składnika, czyli bazylii, ale zaraz Gavin pójdzie do sklepu, ale w międzyczasie chcę włączyć do piekarnika kolejny składnik, żeby go przypiec. I to są kawałki bekonu. I to jest tylko opcjonalne dla osób, które nie jedzą mięsa. Możecie ten punkt ominąć. Ja może ze 3 kawałeczki włożę pod grill, tak żeby aż się spiekły na taką chrupiącą skórę. I to wszystko oczywiście będziemy jedli razem z makaronem. My uwielbiamy ostatnio ten organiczny ze szpinakiem. Jest naprawdę pyszny. Do tego też dodamy, żeby było zdrowo, świeżego szpinaku. Bekon już się przypiekł. Teraz się ostudzi. Prażę teraz orzeszki pinii. Przygotujemy pesto i wkładamy ząbek czosnku i przed chwilą właśnie Gavin przyjechał z bazylią. Mało co w wypadku nie zginął, podobno jakiś tam kierowca mało co go nie potrącił. Ja powiem wam szczerze, nie wiem tak dokładnie, ja zawsze na oko daję, mniej więcej. Weźmy te większe liście. Okay. I dodajemy połowę tych orzeszków, które prażyłam. Tak wygląda nasza pasta. I teraz dodajemy ser parmezan. Ja tutaj mam taki Parmigiano Reggiano. <clears throat> Tak, <laughs> tu wcześniej miałam troszeczkę go starkowanego, ale też tak na oko robię, ciężko mi powiedzieć. I dodaję odrobinkę oleju, żeby to wszystko miało piękną konsystencję. Jeszcze troszeczkę soli do smaku i więcej oliwy i trochę sera. Gavin kazał mi pokroić 3 kawałeczki bekonu. Oh,
My hands in the way.
I'm sorry. Kroimy w takie cieniutkie plasterki. Oczywiście dla osób, które nie jedzą mięsa, ten krok jest zbędny. I sałatka też będzie wyborna bez bekonu. Ale bekon daje taką fajną, taką słoności trochę po prostu. I najlepsze są takie bardziej. Gavin, nie podjadaj. Okej. Do makaronu. Makaron mieszam razem z pesto. Dodaję szpinak.
No, mogłabym jeść szpinak jak papaj. Mieszamy wszystko. Bekon. Bekon. Wisienką na torcie jest reszta orzeszków pinii. I słuchajcie, to wszystko. Smacznego, nie zapomnijcie o kciuku w dół i koniecznie I said don't forget about thumb down. Do you believe that? Smacznego, nie zapomnijcie o kciuku w górę i koniecznie dajcie mi znać, czy przygotowaliście sobie taką sałatkę. Pa!